Mamy tutaj.
Tak, także proszę Państwa, mamy już głównego gościa, także ja nie będę przedłużał, oddaję panu Markowi.
Szanowni Państwo, ale dokończymy tą konwencję, tak jak, jak mówiliśmy. Poprosiłbym tylko o, o taki skrót, żeby, żeby każdy z kandydatów nas się przedstawił, ale w międzyczasie przyjechał do nas Albert Kołodziejski, którego też zapraszam. Nie, nie, nie widzę go, o tutaj. Szanowni Państwo, teraz pani Ewa Szymańska, radna Sejmiku Mazowieckiego. To tyle ją przedstawię, teraz sama się przedstawi.
I tak pewnie zbyt dużo bym nie miała do powiedzenia, ponieważ panowie już wszystko powiedzieli. Nam na końcu zostało się tylko przedstawić. Faktycznie jestem Ewa Szymańska, mam lat czterdzieści pięć, jestem matką dwójki dzieci, żoną przedsiębiorcy i mogę krótko powiedzieć tylko, że wszystkie te problemy, które, o których mówi program Prawa i Sprawiedliwości, dotycz-, dotykają również, również i mnie, ponieważ moja pierwsza córka ma lat osiemnaście, niedługo pójdzie na studia i mam nadzieję, że jeśli Prawo i Sprawiedliwość dojdzie do, do władzy, nie będzie bezrobotna po, po studiach. E, polityka prorodzinna dotyka mnie w przypadku młodszej córki, która ma lat osiem. I tu dotyka mnie również polityka eduka-, znaczy edu-, edukacja właściwie mojej młodszej córki, która nie do końca mi się podoba. I jako żona przedsiębiorcy również wiem, na czym dziś polega praca, e, kogoś, kto prowadzi działalność gospodarczą. Jest to straszna rzecz, ja to wiem. E, nieobecność męża całymi dniami do późnej, do późnej godziny wieczornej i narzucone podatki i mówienie cały czas o jakimś dodatkowym zatrudnieniu przy małych przedsiębiorstwach jest po prostu niemożliwym. Ale w takim wypadku, żeby on sobie po prostu ulżył w pracy, tak? Nie jest to po prostu możliwe, żeby przyjąć kogoś dodatkowo do pracy przy takim obciążeniu podatkowym, jaki dziś jest dla, y, przedsiębiorców małych firm chociażby. Także ja bym chciała powiedzieć tak, proszę Państwa, na koniec, że jak widzicie, kobiety w polityce też są bardzo potrzebne. My <laughs> są bardzo potrzebne i ja bardzo proszę o to, żebyście Państwo również na kobiety w polityce zwrócili uwagę. Uprzejmie dziękuję.
A teraz bardzo proszę, pan Waldemar Olejniczak.
Szanowni Państwo, nazywam się Waldemar Olejniczak. <clears throat> Przepraszam. Drodzy Państwo, ja nie będę po prostu robił takiego zagajenia, wprowadzenia i przedstawienia sytuacji, ponieważ zrobili to nasi szanowni pan parlamentarzyści. Jest nasz pan eurodeputowany, który zrobi to najlepiej. Ja może powiem tak w dwóch zdaniach, dwa słowa o sobie, bo pochodzę tak jak wy z podsierpeckiej wsi.
Moje, moje losy praktycznie były związane i łączą się czymś takim jak, jak wasz los, bo tak jak my wszyscy skończyliśmy swoją szkołę, edukację, poszliśmy do pracy, ja też to zrobiłem. Później przyszły czasy, trudne czasy transformacji Balcerowicza, znamy to doskonale. Byłem pracownikiem w największej firmie w Sierpcu. Dobrze nam się żyło, fajnie było, wydawało się, że będzie wszystko tak, jak chcielibyśmy wszyscy. Ale po prostu czasy były bardzo trudne. Zaczął, zaczął się bardzo duży kryzys gospodarczy. Ja nie zdawałem sobie sprawy, jak wiele przede mną i jak wiele jeszcze będę musiał przejść. Doszło do takiej sytuacji, że w obliczu kryzysu stanęliśmy w trójkę i stworzyliśmy nową firmę. Udało się, stworzyliśmy firmę od podstaw, która pracuje, działa na rynku polskim. Działamy dosyć prężnie, mamy jedną czwartą segmentu rynku opanowanego. W międzyczasie robiliśmy inne produkcje i tu znam was los, drodzy Państwo, bo byłem producentem zawieszeń przednich do ciągników Ursus. Padło to, tak jak wszyscy wiemy. Dzisiaj, jak się mówi o tym, że Ursus został reaktywowany, ja to znam od, od podstaw, każdą śrubkę, każdy detal, każdą nawet e, fazę produkcyjną i wiem jedno. To nie jest tak, to jest dokładnie inaczej, jak nam się wydaje. Ten ciągnik to jest po prostu składak z części importowanych i kosztem naszego polskiego przemysłu. Tak samo znamy i widzimy to na, na przykładzie wielu innych rzeczy. Padały nasze stocznie. Mój teren od Sierpca na północ, wielu za których znałem, moi koledzy tam pracowali. Wielu z nich pracowało dla stoczni. Ktoś mówi, a tam tylko stocznia nie pracuje. A dostawcy śrubek, gwoździ, szkła, tego wszystkiego, podzespołów wszystkich. Wszyscy stracili pracę. Kto ją dostał? Niemcy. Wszyscy o tym wiemy, dlaczego nikt o tym nie mówi. Oprócz tego, dlaczego na przykład ja uważam, że jeśli chodzi o jakakolwiek polemika, e, taka formalna czy nieformalna, ja uważam, że z wami bym się bardzo dobrze do, dogadał i znalazł wspólny język. Dlaczego? Mój ojciec był rolnikiem, tak jak powiedziałem. Ja już miałem firmę dosyć prężnie działającą. Ojciec przychodzi i mówi, że ja już po prostu idę na emeryturę i czas, czas po prostu coś z tym zrobić, mówi, ale synu, mówi, tu jest trzydzieści hektarów, mówi, to jest nasza, mówi, ziemia. Co było zrobić? Bardzo trudna była to sytuacja i ryzykowna. Ojcu, nie mogłem tego zrobić. <laughs> Mówię, no dobra, zajmę się tym, no, choćby w międzyczasie, pewnie będzie to ciężko. Dzisiaj wiem, że to była jedna z najmądrzejszych decyzji, bo po prostu tam jest moja skocznia, moja ostoja. Ja osobiście pracuję na tej ziemi, chociaż niektórzy Się ze mnie śmieją, dziwnie na to patrzą, ale ja się bardzo dobrze tam czuję. Jak ja pojadę po południu czy w weekend, to ja bardzo chętnie i bardzo, i bardzo jakoś tak fajnie pracuję na ten temat i znam wasze problemy. Znam wasze problemy wszystkie. Wiem, ile co kosztuje, wiem, jakie są problemy polskiej wsi, polskiego rolnika, wiem, jakie są wahania cen i tak dalej. Dlaczego tu dzisiaj jestem? Bo po prostu widzę, że jest taka potrzeba. Potrzeba takich ludzi, potrzeba czegoś takiego, że praktycznie w każdej materii, w każdej branży, w każdej dziedzinie Polska wymaga naprawy. I tak jak tu wszyscy moi koledzy, moi przedmówcy mówią, po prostu Polskę trzeba zmienić. W jaki sposób? No po prostu trzeba zmienić władzę. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie, ja nazywam się Kamil Cupał, mam dwadzieścia dziewięć lat. Pochodzę z Żuromina. Na co dzień zajmuję się, mam taką firmę, która zajmuje się działalnością związaną z rolnictwem. Ściśle mówiąc, jest to skup i sprzedaż płodów rolnych. Moi rodzice prowadzą gospodarstwo, dlatego tak jak wszyscy przedmówcy mówili, też te problemy nie są mi obce. Ja rozumiem to, na jak działa rynek rolny, co to są wahania cen, co to jest susza, że cały, no można tak powiedzieć, zakład pracy rolnika jest pod niebem i on nigdy nie wie, jak to będzie, czy zarobi, czy dołoży. Nikogo to tak naprawdę nie obchodzi. Nikt nie liczy tych nakładów, które co roku na ziemię są te same, bądź zwiększają się, a jeżeli chodzi o przychód, tak jak mamy w tym roku po żniwach, cena zboża jest taka sama jak poprzednio, bądź nawet niższa. I nikogo to nie obchodzi, nie ma regulacji tych rynków i dlatego, dlatego zdecydowałem się też startować z listy Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ wiem, że to ugrupowanie chce zmienić, chce zmienić ten kraj na lepsze, chce stabilizacji, stabilizacji, która jest wszystkim nam potrzebna. Tak wydaje mi się to wszystko z mojej strony. To jest takie moje drugie wystąpienie publiczne, dlatego jestem trochę zdenerwowany i się denerwuję, bo na pewno to widać. Ale mam nadzieję, że będę dobrze Państwa reprezentował i, i będę się uczył. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, i ostatni na liście pan Albert Kołodziejski.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, cieszę się niezmiernie, że w ogóle Albert Kołodziejski, do niedawna radny powiatu płockiego, pochodzę z gminy Bodzanów. Cieszę się niezmiernie, Szanowni Państwo, że mogę być jednym z malutkich trybików tej dużej maszyny, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość. Tej maszyny, która tak naprawdę dąży do jednego celu, jak tu przedmówcy moi wskazali, do tego, aby przywrócić, Szanowni Państwo, wiarę w politykę i w polityków. Bez względu na to, na kogo Państwo będziecie oddawać głos, dla nas to tak naprawdę nie jest ważne, ponieważ tworzymy jedną wielką drużynę, drużynę, która pozwoli na to, aby zmiany w Polsce szły ku lepszemu. Chciałbym poprosić Państwa tu o to, abyście uczestniczyli w wyborach, oddawali głos na Prawo i Sprawiedliwość, bo to jest najważniejsze, nieważne kto się dostanie, najważniejsze, aby Prawo i Sprawiedliwość mogło uzdrowić tak naprawdę nasz kraj i politykę. To tyle z mojej strony. Dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, a te, teraz nasz główny gość, na którego pewnie przyszliście. Szanowni <laughs> Państwo, pan Zbigniew Kuźmiuk, yy, wojewoda radomski wcześniej, yy, później marszałek Sejmiku Mazowieckiego, a dzisiaj poseł do Parlamentu Europejskiego. Panie Zbyszku, bardzo proszę.